Konkurs na 100 zł PaySafeCard wystarczy zasubskrybować dwa kanały, czyli Sprint IT i Pawulek Games oraz napisać dowolny komentarz.
Let's go! Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku dochodzi do zajebistego... O, tu jest syf, nie powinienem już pokazywać tej strony. W każdym razie w dzisiejszym odcinku dochodzi do zajebistego wydarzenia, w zasadzie to w dzisiejszym dniu, bo dzisiaj pobiliśmy rekord daily.
Co? Tu już?
No.
O kurde, ty, a to czemu nikt o tym nie wie?
W sensie?
No jest już prawie wieczór, a oni siedzą na dole i nawet nie wiedzą, że dzisiaj rekord pobijamy.
No dzisiaj już jest pobity rekord, został dany film, jest pobity rekord.
To jest pobity rekord. <laughs> Haha, grubo.
Czekaj. I co, to jest to wszystko?
No.
W sensie pobiliśmy rekord i co?
Nie wiem, to trzeba to uczcić, stary.
Ale czujesz jakieś niesamowite emocje?
<laughs> No po prostu pobiliśmy rekord i tyle.
Powinniśmy się cieszyć, nie?
Hurra.
Ja pierdolę, nie, no, powinienem się cieszyć, nie?
Powinieneś się cieszyć. Czemu się nie cieszysz?
Nie wiem.
Stary, masz depresję.
Pobiliśmy rekord, to po co ja to robiłem?
Nie wiem, po co to robiłeś?
Stary, po co ja to robiłem?
Nie wiem, no jak ja do ciebie dołączyłem, to już to robiłeś.
Rozumiesz, że teraz do mnie doszło, że robiłem to kurwa po nic?
Czyli siedziałeś, zapierdalałeś, starałeś, robiłeś wszystko, żeby to zrobić i wyszło, że zrobiłeś to po nic.
No myślałem, że będę mieć z tego jakąś satysfakcję, cokolwiek.
A nie masz?
Nie wiem.
Powiem ci, ja też nie. No to dawaj zróbmy coś niezwykłego dzisiaj.
Ale to jest zwykły dzień.
No to można w zwykły dzień zrobić coś niezwykłego.
Słuchaj, Jasiu, mam ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. Bo...
Czekaj, chwila, chwila.
Nie, bo to jest naprawdę ważne.
Poczekaj, no jaszczur.
Jasiu, słuchaj, pobiliśmy rekord daily.
<laughs> To on.
No przestań, kurwa, przestań to pić. No pobiliśmy rekord daily, Jasiu, czemu ty pijesz sok?
Halo, mordo, hura, pobiliśmy rekord daily.
No kurwa. No stary, pobiliśmy rekord daily, a ty sok sobie pijesz, stary?
Ja pobiłem rekord picia soku. Aha. No i co z tego? Ja wypiłem cały sok naraz, to jest fajniejsze.
Stary, przychodzę z wiadomością, że pobiliśmy rekord daily, a ty pijesz sok.
No mi się pić chciało. I co?
No dobra.
I co się zmieni w moim życiu, jak pobiliśmy? A teraz się napiłem i jestem napity.
<laughs> Rok, dzień w dzień nagrywałem film. Z tobą też nagrywałem te filmy, nagrywaliśmy te filmy.
I rozumiem, przyszedłeś powiedzieć, że nagrodę dostanę, że ci pomogłem, tak?
Aha, jeszcze nagrodę chcę. Treneiro, Treneiro, Treneiro. Słuchaj, mamy dla ciebie zajebistą wiadomość. W końcu nastał ten dzień. W końcu nastał dzień.
Wypłaty.
Nie, ale też super dzień. Nawet nie wiem, czy nie lepszy niż dzień wypłaty.
Jak?
Minął rok od pierwszego filmu.
Serce już.
Rok i jeden dzień.
A co to oznacza?
Co to oznacza?
Pobiliśmy rekord daily! <laughs> Wiedziałem, że mi się to uda strasznie. Dzięki mnie! Dzięki mnie to się udało. Ale zajebiście, to wszystko dzięki mnie.
No nie do końca dzięki tobie, bo w sumie wszyscy tak naprawdę braliśmy w tym udział, ale tak, też masz jakąś zasługę w tym.
Kamerzysta. Ojej.
Jezu.
Ojej, dzięki mnie.
Ale co tak mokro? Co jest tak mokro? Stary.
Wypierdalać! Już! Wypadł! Wypadł!
Ty stary naszczałeś na mnie.
Wypierdalaj, już! Już wypadł!
Fu, on na mnie
Prywatność!
On się jeszcze.
naszczał, stary.
Trochę prywatności! Wyjdźcie z tego pokoju!
On się na mnie zlał. Fu!
Wyjdźcie z tego pokoju!
Weź, cipnij to, zlał się na mnie.
Odejdź!
O, co tam? Co tam słychać u was?
No, co ty, ile ty masz lat, że się zabawkami bawisz?
A to takie fajne, zobacz, pewko kupiłem fajne zabaweczki. Znaczy, no nie ja, ale pożyczyłem od kumpla.
A czemu one się kleją?
Co? Nie pytaj, po co się pytasz, takie rzeczy, stary.
Czemu ona się...
Tyle, dobra, co tam?
Super wiadomość dla ciebie, w sumie super wiadomość dla nas wszystkich.
No.
Dzisiaj jest ten dzień. Dzisiaj jest ten dzień, na który czekaliśmy przez cały rok. Znaczy może nie czekałeś przez cały rok, ale na pewno czekałeś przez pół roku. W końcu nadszedł ten dzień. Wiesz jaki?
Jaki?
No co? <laughs> Tak się tak cieszy.
Będziesz ojcem.
Tak?
Nie, nie będziesz ojcem.
No na coś tam czekaliśmy, no że będzie coś by miało być, ale nie pamiętam co.
Serio?
No coś miało być, no ale stary, no ciągle nagrywam i w ogóle to jestem wam oko nagrywek, no to słucham dlatego co ma być, o co chodzi.
Pobiliśmy rekord daily, stary. I ty nie wiesz, co się wydarzyło?
A że dzisiaj już pobiliśmy. No to fajnie, no co? Stary, nie czuję tego jakoś, że pobiliśmy, no okej.
A dlaczego w ogóle nikt nie wie, że pobiliśmy rekord? Tylko ja o tym wiem.
No bo non stop nagrywamy, mamy...
I w ogóle ty się nie cieszysz, stary.
Ale no hurra, pobiliśmy rekord, chodź stary, zatańczymy sobie. Jest, pobiliśmy, ale fajnie, chodź tutaj do mnie.
No ale nie, no liczyłem na jakiś entuzjazm, a nie jakieś udawane...
No jest... No cieszę się przecież, no. No stary, ale no co mam się cieszyć, że pobiliśmy rekord?
No udajesz teraz pajacerkę, robisz przed kamerą.
Ale inaczej, i tak nagrywamy dalej. To nie jest taki finał wszystkiego, wiesz, już całkowity koniec, że wiesz, okej, fajnie, fajerwerki i w ogóle, tylko dalej lecimy. No to mimo wszystko nie wiem, co mam teraz skakać? Nic nawet nie przygotowaliśmy.
Aha, czyli to jest twoja reakcja na pobicie rekordu.
Ale to no mogłeś, czemu nas nie uprzedziłeś kilka dni wcześniej, że będzie w ten dzień akurat pobicie rekordu daily, żebyśmy się przygotowali, jakoś fajnie coś urządzili.
Ale ja też o tym nie pomyślałem, ale myślałem, liczyłem na jakąś, nie wiem, reakcję fajną, że ci o tym mówię.
No właśnie, no to... No dobrze, no to ale możemy coś zorganizować teraz, no okej, powiedzieliście mi to.
Teraz o 20 godzinie chcesz coś organizować?
No to co, mamy jeszcze dużo godzin, no co, 4 godziny zakończenia tego dnia.
Dobra.
No co stary, no możemy coś jeszcze zrobić, dawaj jakiegoś szampana pojedziemy, ogarniemy.
Szampana.
No szampana sobie weźmiemy tutaj, wystrzelimy, zaraz będzie na kilku scenach fajnie, fajerwerki jakieś w tle czy coś.
Dobrze, powiem dredziarzowi.
No to powiedz, no to ja czekam, mogę coś zorganizować dla was, mogę wam pomóc.
Dredziarz, bo ty tutaj zamknięty jak gremlin taki.
Jak w jaskini.
Siedzisz oszczędni.
Przyszliście do mnie, co?
Co?
Co tam, grubasku? Przychodzisz do mnie?
No nie wyzywaj.
Kamerą jeszcze nagrywa?
Czemu jesteś taki niemiły, człowieku?
No co nie wyzywaj mnie, no jestem niemiły. Co chcecie?
Słuchaj, dzisiaj jest cudowny dzień.
Cudowny dzień?
Pamiętasz, jak pierwszy raz rzuciliśmy film?
A do kogo ty machasz?
Do kamery. Przywitać się z widzami.
A. Pamiętasz, jak pierwszy raz wrzuciliśmy film? Dawno temu.
Pamiętam to, no.
Ale potem był taki czas, że wrzucaliśmy film jeden po drugim.
Naprawdę? Co ty nie powiesz? Nie domyśliłbym się czemu.
No dobrze. I dzisiaj jest ten dzień, w którym pobiliśmy rekord daily.
Pobiliśmy rekord daily już?
Tak, dzisiaj jest ten dzień.
Dzisiaj jest ten dzień?
Tak, dzisiaj jest ten dzień.
To, czyli mam to rozumieć, że to jest zakończenie takie, tak?
No dzisiaj.
Jakie zakończenie?
No, że się żegnamy.
Nie, Daily dalej będzie... Nie,
Jak się żegna?
Żegnam się z tobą, żegnam się z tobą, żegnam się z tym domem, biorę rzeczy i mogę się już pakować, tak?
daily dalej trwa.
Ale ja nie rozumiem, o czym ty mówisz.
Koniec.
Jak się...
Nie ma nic.
O czym on gada?
O czym rozmawiam? No jak o czym gadam?
No, ja się przyszedłem poinformować, że jest koniec daily.
Jest koniec daily, czyli...
Znaczy nie koniec daily, już mi wierzysz w głowie.
No właśnie, kończymy.
Nie jest koniec daily, tylko jest rekord daily.
Kończymy. Właśnie to jest moment, w którym pozbywam się ciebie, pozbywam się tego wszystkiego.
Ale dlaczego kończymy?
Rekord jest pobity, oficjalnie jest pobity.
Tak, jest oficjalnie pobity.
No to ja oficjalnie jestem w tym momencie najlepszym youtuberem w Polsce, nie wiem czy wiesz. I to jest ten dzień, w którym kończy się umowa, czaisz to? Kończy się to wszystko. Kończysz się ty, kończycie się wy wszyscy. Jesteście już dawno skończeni. To jest moment, w której umowy nie ma, rozumiesz to? Nie ma jej. Tak samo jak nie ma już tego domu, wszystko znika. Paruje. To wszystko wyparowało. Mnie tu już nie będzie. Ja mogę się z wami pożegnać co najwyżej. Ja z tobą kończę to wszystko i kończę wszystko z wami. Z tobą i z tobą, z wami wszystkimi. Rozumiesz to? Pakuję rzeczy i wychodzę stąd. Wychodzę z tego domu, okej?
Ale czemu? Nie zostawiaj nas.
Ale jak ja mam was nie zostawiać? Ja już swoje wykonałem, tak? Umowy żadnej nie ma, nic nie ma.
No, skończyła się umowa, no ale...
Wszystko się skończyło.
Aha, czyli jak umowa się skończyła, to wszystko się skończyło.
Kończyło się. Słuchaj, ty mi nie będziesz zarzucał tutaj jakiegoś motywu, jakichś zasad. Mnie tu nie ma.
Ale czemu?
Mnie tu nie ma. Róbcie sobie co chcecie. Ja idę w swoją stronę, tak? No to zaraz będę musiał zrobić
Stary.
Co my zrobimy?
przepakowanie z tej torby. Możecie stąd wyjść, czy nie?
Stary ty.
No możemy stąd wyjść, a ty masz gdzie pójść w ogóle?
Mam... Znaczy, poczekaj chwilę. Chwilę, zaraz, zaraz, poczekaj. Mieszkanie mam na początku maja, więc... Dobra, zostanę u ciebie, okej? Zostanę jeszcze na ten czas, żeby pomieszkać.
Ale stary, ty zostaniesz ze mną, bo nie masz mieszkania wynajętego.
Nie, ja mam mieszkanie i dopiero będzie wynajęte pod koniec maja, a nie chce mi się nigdzie teleportować tych wszystkich rzeczy. Widzisz, ile to jest rzeczy? Pójdź.
Aha, czyli nie masz jeszcze domu wynajętego i tylko i wyłącznie dlatego zostajesz.
Tak, zostaję tutaj na razie z tobą i ci jeszcze pomogę trochę. A generalnie już kończę z tobą, nie? Rób co chcesz. Rób co chcesz. Ja ci powiedziałem, widzisz te wszystkie rzeczy? Jak ja mam to zapakować teraz na raz? To trzeba powolnymi procesami. Powoli, powoli.
Dobrze.
Jak
Nie mam o czym z tobą...
będę miał mieszkanie, to out, wychodzę stąd i już mnie nigdy nie ma.
No, nie mam o czym z tobą rozmawiać.
Znikam stąd i ciebie też nie ma, tak?
Dobrze.
Ale chwila, chwila.
Nie mam o czym rozmawiać.
Mieszkanie jeszcze, to jest czas, początek maja. A nagroda gdzie?
Jaka nagroda?
No nagroda gdzie ma dla mnie?
Jaka nagroda?
Za to.
Jaka nagroda?
No a co, źle się spisałem na ten czas? Czy co? Nie rozumiem tego. Przychodzisz tutaj do mnie, oznajmiasz mnie o takich wielkich, to jest wręcz Ten dzień to jest święto, stary, rozumiesz to? To jest coś więcej niż tylko zwykły dzień.
No jakoś my... Święto może dla ciebie, bo skończyła się umowa.
Nie, bo skończyło mi się wszystko, co związane z tym domem i z wami. Ale stój, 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 nie odchodź na chwilę, gdzie ty wychodzisz? Co się z tym wiąże? Skoro oznajmiasz mnie o takich wielkich, ogromnych, jakby to powiedzieć, wydarzeniach, no to powinieneś mi przygotować jakąś, nie wiem, albo sprawić mi jakiś, nie wiem, prezent za tak długi okres współpracy z wami.
A o jakim prezencie myślisz?
Albo, nie wiem, powinniśmy gdzieś, nie wiem, widziałeś, jak na YouTubie ludzie robią, wyjeżdżają gdzieś w nagrodę na jakieś, nie wiem, wakacje, w czasy, jadą gdzieś w świat, a ja co, zostałem tylko poinformowany, powiesz mi to, wyjdziesz z pokoju, jak ja mam się z tym czuć?
Dobrze, o jakim prezencie myślisz?
Co, spakuję rzeczy, jeszcze do mieszkania tyle czasu, ja się czuję niedoceniony.
No dobrze, to w takim razie, Hubert, polecisz gdziekolwiek chcesz. Ze mną i ze wszystkimi. Polecimy gdzieś.
Dobra, tam ludzie latają, to były takie przykłady, ludzie wszędzie jeżdżą, tak można różnie to zrobić, ale ja nie chcę z tobą nigdzie jechać, nie chcę nigdzie jechać, z wami mi już wystarczy.
Aha, czyli mówisz o tym, a nagle...
Wystarczy mi. Nie, zmieniam zdanie, dawaj kasę.
Jaką kasę?
No jakiś hajs, nie wiem, jakieś wynagrodzenie, tak?
Ile?
Powinni mi puchar zajebać za te odcinki, stary.
Ile?
Co?
Ile?
No nie wiem, no. Przynajmniej ze 100 koła, nie? Chociaż. No ze 100 tysięcy.
Ty to słyszysz?
Zaledwie? Zaledwie?
No chociaż 100 koła, no nie po nim już fajerwerków się nie spodziewam, więc chociaż 100 koła.
Ale no zaledwie 100 tysięcy. Ja bym się upomniał po więcej.
Przynajmniej byście z pół miliona na pewno, albo w milionach bym liczył takie rzeczy.
No ja też bym liczył w milionach.
Za takie poświęcenie.
Kamerzysta nie masz zaledwie 100 tysięcy dla niego?
Poświęcenie takie, dobra, milion, pół miliona, 100 tysięcy, nie wiem, dogadaj się.
Dobra, wychodzimy stąd.
Na wakacje z tobą nigdzie nie jadę, gdybyście inni byli, nie tacy paskudni, to może i bym pojechał, ale z wami nigdzie nie jadę.
Wynoś się stąd! Ja się w ogóle do ciebie nie przyznaję, wynoś się!
Czemu nie?
Jesteś oblechem! Oblechem!
Weź ty kobietę!
Oblechem, nie! Takie rzeczy do mnie gadasz? Wynoś się stąd! Raz, wynoś się stąd!
Co do niej mówiłeś? Co do niej mówiłeś?
Ja się ściekam jak... Nie no, ja słyszałem, co mówił.
On do mnie, żeby mnie liznął. To jest normalne?
No dobra, Wiolka, czekaj, dzisiaj jest super dzień.
Co? Co?
Nie wiesz, jaki dzień dzisiaj jest?
Nie wiem, dzień walenia konia, czy co?
Co?
<laughs>
No nie wiem, co jest za dzień. Święta mamy, czy co?
Wiolka, dzisiaj jest rekord daily. Pobiliśmy rekord daily dzisiaj.
No dobrze, mogę się rozgrzewać?
Co?
Bo mi się smażą kurczaki!
A to jest ta reakcja?
No, to dobrze, to dążyliśmy, no i co, dalej nagrywamy, tak? Bo jeszcze mamy dłużej pobić rekord, tak? Dobrze, pobiliśmy, no dobrze, no i co?
No ale no dobra, no ale pobiliśmy. Dobra, idź, Wiolka.
Dobra, idę robić kurczaki. Kręcę zaraz robię.
Stary, to jest dramat. Może chodźmy do sklepu, pojedźmy, kupmy tego szampana.
A, że może chociaż tak jakoś tak kameralnie to obejdźmy, tak?
Chociaż tam ranie napijmy się.
Napijemy się szampana i będzie fajnie. Jakiś tort, nie wiem, cokolwiek, dobra, chodź.
Darmuj się. Stary, a czemu ty jesteś taki smutny?
No o co ci chodzi? Cały czas jesteś taki smutny, a to powiedzieliśmy w końcu rekord daily, tak? Chodź, kupujemy szampana i się bawimy.
Dobra, skończ już z tym, skończ.
Nie, po prostu jestem nieszczęśliwy.
Pobiłeś rekord, ale nie wiadomo jeszcze o ile to pobiłeś, wiesz?
Zrobiłeś jakiegoś wielkiego czegoś.
Im więcej będziesz nagrywał filmów, im dłużej, no to tym więcej będziesz miał większy rekord, tak?
Ty. Kamerzysta może z okazji pobicia rekordu kupimy Kinder Czekolady taki duży.
Nie chcę.
I co? I chcesz być jeszcze większy?
Ja bym to zjadł.
No? Dobra.
Mi się to podoba.
Teraz powinieneś coś wymyślić fajnego, że pobiłeś rekord, jeszcze coś powinieneś do tego dołożyć, jakąś cegiełkę swoją fajną. Tak jak wiesz, poprzedni rekordzista coś zrobił takiego specjalnego, ty musisz jeszcze coś lepszego zrobić, rozumiesz?
No mówię cały dzień fajerwerki, że czemu ty nie
Ty.
Ale co fajerwerki, pójdzie to wszystko w powietrze i jeszcze zanieczyszczają powietrze, coś lepszego trzeba wykminić.
kupiłeś fajerwerków? Ale będzie nagrane, uwiecznione na filmie.
Dasz radę, wierzę w siebie.
Albo helikoptera.
Dobra, stary, nie smuć się już, zobacz.
Daj mi ciasto.
Mamy ciasto, szampanika, no i co?
Z owocami, fajne, ja lubię.
Champagne.
No i co to zmieni?
Dobrze, że ciasto bierzemy, no.
No i co? No i pojedziemy, no i uczcimy to, że pobiliśmy rekord daily, tak?
Ale torta żeś przygotowała na <laughs> rekord.
Zobacz, pobiliśmy rekord daily, tak? Ale musimy
Ale
Na drogę.
jeszcze i tak nagrywać.
nic, ale jestem zadowolony, jestem szczęśliwy, że mogłem widzowie z wami być aż do pobicia rekordu daily.
Ale i tak będziemy jeszcze nagrywać, to się, my się nie żegnamy, my będziemy dalej, my po prostu uczciliśmy ten moment, ale lecimy dalej ze swoim.
Jeszcze po tym odcinku jadę. Nie no, żartuję oczywiście. <laughs>
Nigdzie nie wyjedziesz tutaj. To na piśmie jest, że nie możesz, koniec.
No, przynajmniej wypijemy szampana, zjemy torta, będzie fajnie. A co ty robisz, stary?
Stary, ja się nie
Kto, ja?
No, a nie, ja?
Ja się ty debilu, to miało być No to miał być tort po prostu tutaj dla wszystkich, mieliśmy sobie ukroić każdy, żeby po prostu zjadł.
Ale co? A to nie był dla mnie na drogę?
Co?
Ja myślę, że na drogę mi
Ale
Ale to jest
kupiłeś.
stary, ja też chciałem zjeść kawałek tortu.
debil.
Czemu ty to rękoma zjadłeś jak zwierzę, stary?
Mały był. To był kupiłeś dla wszystkich?
Fu, dobra, weź wysiądź. Weź się zatrzymaj, ja wysiadam stąd, nie?
Taki mały torcik?
Jesteś obrzydliwy, stary.
Co ty kłamiesz? No to ty niby kupiłeś to dla wszystkich, jaki mały torcik.
Dobra. No tak, no a ty co teraz udajesz idiotę? Bo co, bo miałeś pod nogami, to musiałeś...
5 minut jedziemy i ja sam zjadłem.
Jak 5 minut jedziemy...
Jechaliśmy 25 minut, stary.
Dobra, wysiądź stąd, wysiądź, bo zaraz mu to na głowie zaraz walę. Wyjdź stąd.
Ale spoko był.
Zatrzymaj się.
Dobra.
Wyjdźmy stąd.
Tylko byś żar, kurwa, i wpierdalał.
Bo lubię. <laughs>
Debilu, przez ciebie nie ma torta.
Ale ja myślałem, że święcie przekonać, że to jest dla mnie na drogę.
Ale jak święcie byłeś przekonany, to przecież normalnie wybieramy sobie
Dobra. Ja myślałem,
Dobra.
torta chyba po to.
on mi dał tego torta, myślałem, że to dla mnie na drogę jest. Taki mały torcik dla was wszystkich, to myślałem, że tylko dla mnie na drogę jest, no.
A ty jesteś taki głupi, czy takiego głupiego udajesz?
Doskonale wiedziałeś, że to jest dla nas wszystkich.
Nie, myślę, przysięgam, czy to dla mnie na drogę myślałem.
Tak, przysięgasz, po prostu jesteś takim żarłokiem, że nawet torta, który był dla wszystkich, to...
Zawsze tak robisz, stary. Za każdej okazji
Jeszcze
Dobra, dajcie mu już
tak robisz.
rękoma.
spokój, idziemy się napić szampanu.
No tak, dobrze szampana nie wypiję.
Co ty zrobiłeś?
Ja pierdolę.
Dobra, ja mam dość, nie?
Co ty odstawiłeś? Czemu?
Nie wiem, co teraz mogę powiedzieć nawet, stary.
Ja pierdolę.
Co ty się o własne nogi potknąłeś?
Ja mam dość, odejdź.
Tak.
Ale kalety.
Obydwa poszły?
Obydwa.
No stary, obydwa szampany poszły?
Co wy robicie?
Z tego, że obydwa szampany
No on zbił szampany.
Ale no to po co te szampany niby?
poszły, to wszystko poszło, stary, ściana, wszystko jest mokre. No to mamy rekord.
A po co te szampany, jak my nie pijemy alkoholu tutaj? Się nie pije.
No nie, no na pobicie rekordu daily miało być fajnie.
Aha, i szampany, tak?
Aha, stary, czyli... Dobra.
I fajnie, i miałeś te swoje rozpoczęcie, no.
No, stary.
No to co, szampany już wypite, tort zjedzony.
Jest mi przykro.
Chyba wszystko, tak?
No trudno, rzucił szampan.
Już pobity rekord, fajnie. Inaczej z tym, widzę, że z tymi debilami chyba się nie da normalnie czegoś uczcić.
Ale stary, nie chciałem, on specjalnie to zjadł.
Ja nie. Ja nieświadomie.
Ale jak ty się potknąłeś? O własne nogi się potknąłeś?
No bo tutaj jest taka końcówka i się tutaj potknąłem.
O co?
Jaka końcówka tutaj jest?
Tu nie ma żadnej końcówki, stary.
To jest równy kafelek.
Specjalnie to zrobiłeś?
Nie.
Specjalnie to zrobiłeś?
Mógł tak zrobić.
Więc po co? Przecież bym się chciał napić szampana, tak? Nie zrobiłbym tego, nie byłoby.
Coś dziwnie to wyglądało, jak mu spadało, nie?
To...
No coś dziwnie to wyglądało, że ty zjadłeś torty też specjalnie.
Więc się głupi. A ja się śmieję, bo się stresuję. Ja się śmieję, bo się stresuję.
Stary, specjalnie to zrobiłeś?
Nie.
Mam cofnąć nagranie?
Tak. Cofnij, to nie było specjalne.
Obejrzeliśmy nagranie, stary. Wiem, że zrobiłeś to specjalnie, odbijałeś się od szyby.
Stary, co ty kupiłeś? To kurwa gówno kosztuje 17 zł za butelkę. Mi każesz takie sić pić? Stary, weź sam co tu pij. Na pobicie rekordu jej szampon za 17 zł? No i przynajmniej 1500 zł.
No ale stary, no przecież mieliśmy się na...
A to co do tego ma szampan?
Co to za różnica?
Jak ten gość to tak samo
Właśnie, ja zawsze piję za 6 zł.
Ty mówisz, że ty jesteś
smakuje ten sam.
Ty jesteś tak samo perfidny jak on, a nawet bardziej.
prestiżowy? Ty mówisz, że jesteś prestiżowy?
Ty jesteś nawet bardziej perfidny od niego.
Zaledwie, było ci szkoda zaledwie 1000 zł na szampan?
A to ty myślisz, że jak ubierzesz ciuchy za 10 tysięcy, to jest tak samo bardziej przystojny niż jak masz ciuchy za 1000 zł?
No tak.
Tak?
No wiadomo.
No to jest błędne myślenie chyba mi się wydaje.
<laughs> Stary, w tych wyglądasz źle.
Dobra, słuchaj.
Mogę ci dać musiku trochę, jak chcesz.
Co?
Musiku ci mogę dać.
Dobra, nie odzywaj się do mnie, stary. Myślałem, że jesteś w porządku.
Jestem w porządku, ale dałeś mi jakieś siki za 17 zł. Nie mów, że ty pieniędzy nie masz.
Co to jest za różnica?
Ty ja mówię ci, weź ten droższy, 25, i ty mówisz, nie, za 17, bo 8 zł szkoda.
Dobra.
No kurwa, ile ty zarabiasz, człowieku?